No hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem wam nagrać taki filmik. Jak wiecie, w Sceniku dwójce jest elektryczny ręczny. No nie w każdym, ale w tych, co mają wyposażone są w elektryczny ręczny. Jest linka, w krótkiej wersji oczywiście. Bo Grand, Grand ma inne linki i, i krótka wersja ma też inne linki. I najlepszy motyw jest taki, tu macie moduł hamulca. Jest linka modułu. Ona jest tutaj na końcu z gwintem. Idzie przez całą długość i tu ma taką blachę. I tej linki osobno nowej się nie kupi. Albo używkę y, razem z modułem. I to ceny są wiecie jakie. Y, Albo regeneracja linki. I tak jak mówię, zeszukałem się, nowej się nie kupi. A jak zadzwoniłem do regeneracji, bo tu w sumie cała link, sama linka była dobra. Widzicie, elegancka jest. Też mnie to śmieszy, jeżeli linka jest wykręcana, że nie jest wymienna. No dla mnie to jest chore. U mnie w lince był tylko pancerz rozwalony. O, w połowie widzicie? Rozpieprzony pancerz. I co, jak zadzwoniłem do regeneracji w pobliżu u mnie, to mi powiedzieli minimum sto pięćdziesiąt złotych za wymianę samego pancerza, jeżeli linka jest dobra. I dwa dni czekania. Mówię, no chyba ich trochę pogięło z leksza. I mówię, jeżeli ktoś sobie potrafi, jeżeli firma jakoś potrafi zregenerować, to ja sobie nie zregeneruję. I co, pancerz wziąłem ze starego hamulca ręcznego. Używany, ale był, linka była na chodzie. Jak ściągałem po prostu z kół, bo to jest ta sama grubość linki, bo to, tu widzicie, mam nowe linki na koła, co idą. O, tu są nowe linki, a ze starej linki od koła wziąłem, bo jak mówię wymieniam, to już wymienię komplet na... Nie musiałem jeszcze na kołach wymieniać, ale już mówię, to wymienię na nowe. I stary pancerz wziąłem, skróciłem na długość oryginalnego. Zobaczcie, o, pancerz jak nowy. Tutaj na końcu, zaraz może obrócę to. Łab ostro się. Widzicie, tą końcówkę rozciąłem po długości, lekko rozgiąłem. Łapię. O. A później po rozcięciu, jak już przełożyłem nowy pancerz, wszystko pozakładałem, to na minimalnym amperażu zgniotłem to w imadle i to solidnie i zespawałem. I wszystko elegancko. Tutaj też pozagniatałem, widzicie. O. I linka zregenerowana moim kosztem za darmo. Moim, mój czas tylko. Zajęło mi to może z godziny roboty. <clears throat> Także lepiej sobie samemu to spróbować zrobić. Jak naprawdę sto pięćdziesiąt złotych za regenerację, a przypuszczam, że to pochodzi już do końca żywotów tego samochodu. Chyba że znowu pancerz puści. Naprawdę. sto pięćdziesiąt złotych zaoszczędzone. A co do hamulca, moduł wygląda tak.
Tu widzicie, macie cały silnik. Tutaj wkręcamy od tej linki tą końcówkę. Zresztą dobra, jak będę to wszystko w kupę montował, bo jeszcze trzeba zamontować linkę, ona leci tam o w tym. To jest od, żeby awaryjnie hamulec odbezpieczyć, to ta linka leci do bagażnika. Jak będę to montował, to wam jakoś tam to spróbuję nagrać. Dobra, to będziemy się widzieć przy składaniu. No i dobra, tu mam poskładane wszystko. Jak widzicie, o, tu przechodzi ta linka, co robiłem. Ona wchodzi tu i idzie do tego, do tej tulei z gwintem. Silnik obracając się przesuwa, kręci tym, wciągając i wyciągając linkę. To jest zapięte tutaj. To jest ten, jakby to nazwać. On, on to ciśnienie mierzy na kołach. Ten, ten newtonometry, ten nacisk klocków na ten, na tarczach. A gdy odbezpieczycie, tutaj ta linka jest, to jest do bagażnika idzie, ona odbezpiecza awaryjnie, ona jest od spodu, to ona odblokowuje to i odpina się ten hamulec z tego. Tak to właśnie wygląda. I teraz co? Teraz wszystkie ranty ładnie wyczyścić, tu mamy dekiel i objechać to silikonem. Stary silikon zerwać i skręcamy to na silikon. Tu nie może się grama wody dostać. No i oczywiście zanim złożymy, to posmarować sobie delikatnie smarem wszystkie te elementy, które pracują. Tak to właśnie wygląda. Dobra, to ja to silikonem smaruję, skręcam. No i dobra, widzicie? Zobaczę sobie na kontrolkę. Nie wiem, czy będzie słychać, ale będzie napis widać. Proszę bardzo. Hamulec otwarty, hamulec zamknięty. I nie trzeba nic kalibrować, bo ja już sobie przygotowałem tutaj klipa laptopa. Ale nie trzeba kalibrować. Myślę, że trzeba będzie, a nie trzeba. Także jest ok. Dobra, to by było w tym filmiku na tyle. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. To na razie trzymajcie się, hej.